Dzień dobry.
Aby.
Pięknie. Dzisiaj numerek dwadzieścia.
Ta, ta, chciała wyjąć.
Już naprawdę malutko prezencików zostało. Widać dno. Ten numerek, Gucio.
Nie, nie opuszczaj.
Dobrze? dwadzieścia i zamkniesz pudełko.
Może tak wyjął, bo będziemy to tamto.
Super. Już jesteś profesjonalistą, co? Obrócimy tutaj pokrywkę. O tak. I teraz zamykaj. No super. Przesuwamy pudełko. Mama pomoże zdjąć bałwana. Tak, to jest bałwan?
Tak, to musisz, to musisz kupować.
Bałwan.
To ty musisz kupować i rozmawiać.
Taki symbol zimy, tak? Atrybut zimy.
Masz to włączone tutaj.
Bałwanek. Tylko że coraz mniej tego śniegu i coraz mniej bałwanków, co? U nas przynajmniej.
Nie ma nic.
Mm.
Teraz teraz wyjąć.
Mama nie lubi śniegu, mama nie lubi zimna. Mama woli wiosnę i jesień, bo w lecie też potrafi być za gorąco, nie? Proszę, umiesz rozciągnąć?
Już jakoś
O, razem paluszka wsadzaj i wyjmuj, co tam jest w woreczku. Dzisiaj nic nie szeleści. Nic nie szeleści dzisiaj. Zobaczymy. Pokażemy Wam tu bałwanka, numerek dwadzieścia. Widać cokolwiek? Nie. Trochę zniżę tutaj.
A mogę też tutaj.
Naklejka z przepiękną gwiazdką pierniczkową. No, jest pięć gwiazdek tak naprawdę.
A, a pomoże kominku. Możesz.
A ktoś mama mówi, że mamy być cicho.
Czego?
Taki słodki elfik jak wy.
Nagrywa.
No.
O, piku.
Nie wchodzimy na krzesło z
Mama.
Chodź, daj to
Mama mówi,
kamerką.
krzesło bliżej.
że to jest mały elfik.
Gorąca czekolada. Tak, tu jest taki mały elfik jak ty. Zobacz. Tak?
Tak.
Mm, fajne te naklejki.
Tato, chodź.
O, magnes! Magnes. Nie wiem, magnes. Powiedziałam jakoś dziwnie.
Tato, chodź, chodź. Chodź, tato, chodź, chodź.
Tylko tu się przykleił z przodu. O, już Gucio wyjął.
Chodź, tata. Chodź.
O, łap się fokus. Haft mój świat.
O kurde.
To prawda.
A, to to nie jest kufel piwa. Mhm.
Myślę, że to kufel piwa? I jest napisane e, piwo moje paliwo.
Tak naprawdę tak. <laughs>
Nie lubię piwa, nie piję alkoholu.
Ale to ostrożnie.
Jakbyś nie wiedział. Więc jakby... No dobra, mogłaby zrobić Wiola taki żarcik, ale fajny guziczek.
O!
Czerwony. Nie wiem, czy też nie jest drewniany przypadkiem.
Tato, zobacz!
I tu taka choineczka słodka.
Jak wchodzę tutaj.
Ale to nie jest guziczek, tylko tak, żeby sobie właśnie do zdjęć jakich użyć, albo, albo zrobić z tego magnesik taki tyci, czy jakąś ozdóbkę właśnie.
O! Patrzyłem.
Aha, bo to było, magnesik był na, na tym tutaj.
Tam ja pracować.
Ciech. Tak, z Mereszki. Widziałam u innych dziewczyn właśnie też takie magnesy, że dostały.
Mogę.
E, ciekawe, że Mereszka zrobiła właśnie z polskimi napisami magnesy.
Jestem.
To znaczy, że zależy nam, zależy im na polskich klientach i to bardzo, bardzo miłe. A mi się bardzo podoba ta bobinka. I polski napis.
Albo jeszcze.
No, e, ciężko jest znaleźć chyba magnesy z jakimiś polskimi napisami, nie? Mm.
Daj mi banany.
Bardzo ładny. I czuć, że mocny. Czuć, czuć. Oj tak. Podoba Ci się, Gucio?
Tak.
Szukasz, czy coś jeszcze jest w woreczku, czy już chowasz? Aha, Gucio już chowa. Piękny magnes dzisiaj. Super. Super, super.
Za dużo bananów, za dużo.
Dostałam kilka magnesów w tym e, kalendarzu i bardzo jestem z tego szczęśliwa powodu, bo lubię zbierać magnesy, lubię sobie do, dobierać je do haftu.
Za dużo bananów dałeś mi.
Zaczynam coś nowego i się zastanawiam, który magnes będzie najlepszy. Oczywiście wiecie, zawsze to jest to, o nie, haftuję, nie wiem, maki i nie mam teraz magnesiku z makiem, ale coś tam zawsze się dobierze. Już trzeba, yy, nie, nie mogę mieć do każdego haftu magnesu i więcej go nigdy nie użyć, nie? <laughs> Więc no dzisiaj to tyle. Gucio, chciałbyś się pożegnać?
Musisz przywitać.
Nie przyżegnać tym razem, tylko pożegnać.
Nie.
Chcesz powiedzieć papa?
Pa.
No super. Mój, mój mały pomocnik. Dziękuję. Was przygotowałam filmik z przepisem na chleb. Pokażę Wam, jak ja to robię. Krok po kroku. Mam nadzieję, że chociaż jedna osoba skorzysta <laughs> z tego przepisu i nie na darmo to wszystko nagrywam. Dobra, no tutaj na filmiku widzicie wielki ala bałagan, ale tu są wszystkie rzeczy, które będą mi dzisiaj potrzebne. Mi się wydaje, że o niczym nie zapomniałam. Oczywiście zakwas. Tu mam słoiczek z zakwasem. E, mój zakwas jest żytni. E, ja używam mąkę do chleba żytnią, pełnoziarnistą, wholemeal. I oprócz tego używam również e, mąkę pszenną do chleba specjalną. E, ja kupuję po prostu w Lidlu, nie bawię się jakieś... Poczekajcie. Jakieś um, droższe mąki. To jest um, po prostu to jest dostępne w Lidlu, jedyna taka mąka, więc ją <laughs> biorę. Sól, ciepła woda. Yy, sprawdzałam specjalnie z ciekawości, jaką temperaturę ma ta woda, bo ja wiecie, wsadzę już paluszka i ja już wiem, że to jest ok woda. Tak do czterdziestu stopni, jeżeli ktoś ma termometr. Yy, bardziej letnia, ciepła niż za gorąca, yy, bym powiedziała. Waga kuchenna. Ja mam taką e, dość precyzyjną, ona waży tylko do kilograma, żeby była właśnie precyzyjna. Takie do pięciu kilogramów u mnie się akurat nie sprawdzały, ale e, waga jest bardzo potrzebna, żeby to wszystko podmierzać. Miseczka mniejsza do odmierzania tych składników na wadze, no i duża miska do mieszania. Nie wkładam tej dużej, bo nie widzę na, przez nią e, tego ekraniku. Ok, więc co? Ja najpierw sobie odmierzam mąkę. Będzie potrzebna nam czterysta pięćdziesiąt gramów mąki razem. I tak jak wy sobie proporcje zrobicie, to tak właściwie zależy od Was, bo ja dostałam przepis na proporcję, jak dobrze pamiętam, chyba sto czy pięćdziesiąt gramów tej ciemnej mąki e, żytniej i reszta białej, a ja robię to w innych proporcjach. Więc ja odmierzam sobie dwieście gramów mąki pszennej.
Wsypuję do miski dużej i dwieście pięćdziesiąt gramów mąki żytniej. Ok. Nasypało mi się dwieście pięćdziesiąt dwa i to jest ok. Ja tam nie będę, wiecie, tych dwóch gramów odsypywać. I mam tutaj całą mąkę. I teraz dodajemy do miseczki nasz zakwas. U mnie tak wygląda. Um, po kilku dniach on będzie taki miał więcej bąbelków, ale ja dzisiaj go rano dokarmiałam, więc on jeszcze nie do końca tak wygląda, jak, jak czasem ma dużo bąbelków, ale będzie w sam raz. Zazwyczaj dokarmiam zakwas dzień przed, ale o zakwasie mogę nagrać ym, kolejny filmik. Nie będę tutaj wkładać za dużo informacji. Tu tylko pokażę, jak przygotowuję chleb. Więc mieszam sobie ten zakwasik w słoiczku. Pachnie on, wiecie, nie jak delicje, ale wychodzi z niego przepyszny chleb. I odmierzam sto gramów. I mam sto dwa, to jest ok. Dodajemy teraz dwieście siedemdziesiąt pięć mililitrów wody. Ok, zdejmuję z wagi. Biorę sobie łyżkę i całość mieszam. Przerwałam na chwilę filmik, bo yy, piekę chlebek bananowy, nawet takie babeczki, ale mam takie foremki i musiałam wyjąć, bo by się mi za bardzo spiekły. Ale dobra, wracamy do tego. Zobaczcie, tak to wygląda wymieszane. Mogę zostawić w sumie łyżkę nawet w misce. Kładę z powrotem miskę na wagę i zeruję sobie tam ją i dodaję dwanaście gramów soli. Ok. I znowu mieszam całość, żeby ta sól się nam ładnie rozprowadziła. I całość wlewamy do, do mąki. Tu mamy michę z mąką. Ok. Mieszam sobie tak troszkę to wszystko łyżką.
No, troszkę mi tam zawsze się bałagan narobi, nie? Dobra, ściągam to wszystko z łyżki. No i co? Zagniatam. I uwierzcie mi, piekę chleb od gdzieś może roku. Też na początku, wiecie, nie piekłam go kilka razy tygodniowo, tak jak teraz. Piekę minimum dwa razy w tygodniu chleb. Ehm, może raz na tydzień, raz na dwa tygodnie, różnie to bywało. Tak teraz właśnie jemy. No, można powiedzieć, że tylko taki chleb. Mało kiedy kupię jakiś inny. Bo ten mam zawsze w zamrażarce gdzieś kawałek. Powiem Wam, że właśnie ten chleb za każdym razem może wyjść inny. Mimo, że damy taką samą ilość składników, to nie wiem, woda będzie troszkę cieplejsza albo zimniejsza, e, zakwas będzie inny. Tak jak Wam mówiłam, ten mój dzisiejszy dokarmiałam rano i trzymałam przy kaloryferku, żeby mi się aktywował, bo go miałam za mało na dwa chleby. Chciałam mieć dwa chlebki upieczone. Jutro będę mieć, o tak. Chcę mieć jutro upieczone dwa chlebki. Więc tak sobie zagniatam to kilka minut, żeby wszystko się fajnie połączyło. I on się cały czas tak trochę klei do palców. Ja na początku właśnie nie wiedziałam, jak mi się tak kleił ten chleb, co mam robić i dodawałam więcej mąki i ten chleb wychodził taki twardy, za bardzo nie rósł. <laughs> Też zjadaliśmy go dalej, ale coraz, coraz lepiej mi to wychodzi moim zdaniem, chociaż dalej myślę, że dużo jest do nauczenia. Dlatego mówię, to pokazuję Wam, jak wiecie, że nie trzeba być właśnie perfekcyjnym, nie trzeba mm, mieć zdjęć jak z Instagrama z tym chlebem, e, żeby ten chleb był jadalny, pyszny i dużo zdrowszy niż te chleby ze sklepów, wiecie, szczególnie z supermarketów, gdzie tam jest, zobaczcie sobie na skład, ile tam jest chemii w, tych, w tym chlebie. I nawet jak mój brat na przykład e, kupuje chleb z polskiego sklepu właśnie na zakwasie, to tam i tak jest jeszcze kilka składników, których tam w ogóle nie powinno być w tym chlebie, nie? A tutaj zobaczcie, nie jest dużo składników tak naprawdę. Mąka, zakwas, woda i sól. I tyle Wam potrzeba, żeby stworzyć taki pyszny chlebek. No i co, zagniatam to z dwie minutki i powiem Wam, że jest okej. Ja tam go, wiecie, nie, nie męczę za długo, bo zazwyczaj nie mam czasu przy dzieciach. Szczególnie, że robię dwa chleby na raz, no to czasem e, akurat ten e, jest taki okres, że nie mam, żeby e, to, wiecie, zagniatać nie wiadomo ile czasu, dziesięć minut czy coś, nie? Jest dobra. Zagnieciony chlebek wygląda tak. I ten chlebek przykrywamy e, ściereczką na godzinkę i zostawiam na godzinkę.
O, przykrywam ściereczką i nastawiam sobie czas na godzinkę. I wrócę do Was i pokażę ten chlebek, jak on wygląda po godzinie. Tu jeszcze macie zdjęcie chlebka zaraz po zagnieceniu. A zobaczcie sobie na następnym filmiku, jak on już sporo urósł po godzince. Dobra, minęła godzina. Mam małego pomocnika Gucia, który chciał bardzo się przyglądać mamie. Biorę ten chlebek, wyciągam go z miski, tak żeby ca- całość razem wyszła, tak żeby się nie rozklejał. Teraz będzie mi ciężko może pokazać, ale trzeba go tak rozciągać. Można go tak złapać i tak troszkę potrząsać nim, żeby się tak rozciągał. Ja troszkę go też sobie pomagam i tak troszkę robię, żeby był... Tu mało widać, nie? Bo już ten chleb mi zajmuje tyle miejsca, że jestem pod samym ekranem. Ale troszkę mi się tam rozciąga. Ja sobie tam rękami pomagam, już się tak nie bawię jak wcześniej. Wcześniej mi zajmowało to kilka minut, żeby to rozciągnąć. Teraz tak trochę sobie pomagam, rozciągam i składam go sobie tak. Czyli rozciągamy chlebek i go składamy. I jeszcze raz, teraz w drugą stronę, tak? O, dobra, powinno być ok. Teraz składam go i składam, ja sobie tak na trzy go biorę i go tak odkładam. I teraz ten chlebek powinien sobie tak poleżeć minimum trzy godzinki. E, Im dłużej, tym lepiej. Ale tak z trzy godzinki minimum. U mnie będzie leżeć tak trzy godzinki, myślę. I potem y, pokażę Wam kolejny krok i chleb zostanie sobie na całą noc na blacie. Y, czy coś jeszcze chciałam powiedzieć? Um, jeżeli ktoś jest chętny i ma czas, to ten krok, który teraz robiłam, można powtórzyć jeszcze raz albo dwa razy. Ja myślę, że powtórzę sobie jeszcze ten krok, bo ostatnio zaczęłam to próbować i wydaje mi się, że chlebek jeszcze fajniej rośnie. Jest bardziej napowietrzony, ale to tak właściwie od Was zależy, tak? Jeżeli macie czas, ja jak nie, nie miała czasu, to wystarczy ten jeden raz i będzie ok. Więc na sam początek też, żeby sobie nie robić problemów i nie myśleć, ile Wy czasu tam, nie wiem, zmarnujecie, poświęcicie temu e, przedsięwzięciu, to po prostu raz to wystarczy zrobić i jest ok. Dobra, więc widzimy się za jakiś... Um, kolejny krok. Miałam powiedzieć, że ostatni, a ostatni na dzisiaj. E, odkrywamy sobie. Ja tego nie, nie ruszałam. Kolejny raz nie miałam czasu. Wieczór, wiecie, kładzenie dzieci do, do spania. Więc on sobie już troszkę urósł, jak możecie zauważyć. I znowu troszeczkę bym sobie zbliżyła ręce.
Gdzieś tam na internecie widziałam, że ludzie normalnie biorą jakiś taki spray sobie, wiecie, butelkę ze spray, sprayem i sobie zwilżają tak delikatnie tylko paluszki. Ja sobie biorę tutaj, znowu ściągam ten chlebek. Wyjmuję go z michy. Najmniej przyjemna rzecz w robieniu chleba to mycie potem tej michy. Ale nawet tutaj nie, nic więcej mąki nie dodaję, jak widzicie. Po prostu kładę to, co mam tutaj na, na tej ściereczce, na której był chlebek. I tak sobie go trochę rozciągam znowu. Jak yy, z doświadczenia Wam powiem, że na początku on mi się tak jakby bardziej roz, rozrywał czasem, nie? A teraz jak ja go robię, to nie wiem, co zrobiłam inaczej niż wcześniej. Może ta właśnie temperatura wody, yy, nie wiem, jakoś tak zaczęło mi się bardziej po prostu rozciągać, a nie rozrywać. I go tak składamy. Nawet słychać właśnie jakiś dźwięk, nie? Było jakiegoś bąbelka chyba. Znowu, czasem mi się rozerwie, ale raczej się tak bardzo rozciąga. Nie jest taki twardy jak wcześniej. Też mniej mąki dodaję, tak jak mówiłam. I znowu go składam. I jeszcze trzeci raz. Też sobie go za chwilę uformuję, bo będę dzisiaj używać, zaraz wam pokażę jakiej foremki, powiedzmy. Koszyczka. O. I w drugą stronę też sobie tak zwijam. O. A tu już może dwa razy tylko. O, i składamy sobie go tak. Dobra. Mam taki kwadracik i mam w sumie dwie, e, dwa koszyczki, ale ja będę używać dzisiaj ten podłużny. E, I próbowałam go wkładać po prostu tutaj, ale czas, czasem mi się tu przyklejał, trzeba było mąką trochę go wysypywać i w ogóle. E, I myślałam, że tym się przykrywa na wierzchu, ale widziałam, że niektórzy ludzie wkładają tutaj właśnie w, te, w ten materiał, tutaj chleb i ja tak ostatnio, ostatnimi czasy robię. Myślę, że za jakiś czas może spróbuję z powrotem go kłaść po prostu na, e, na tej części, tak? Bez tego woreczka, ale jak na razie to mi się lepiej sprawdza. E, I tak naprawdę nie wiem, jak się to robi. No, ale widzę, że są chyba dwie szkoły, skoro różnie ludzie robią. Ja taki koszyczek sobie kupiłam na Amazonie u nas. Wy na pewno w Polsce nie będziecie mieli problemu, żeby taki koszyczek znaleźć. I powiem Wam, że ja na początku nie miałam takiego koszyczka i nie wydawałam pieniędzy, dopóki się nie przekonałam, że ja będę na pewno robić te chleby. Nie chciałam wydawać tych pieniędzy. I używałam po prostu takiego koszyczka wiklinowego, jak na przykład bierzecie sobie święconkę na Wielkanoc do kościoła, to do takiego koszyczka wkładałam po prostu ten chleb na jakąś ściereczkę czy coś i, i przykrywałam ściereczką, nie? Więc nie trzeba od razu wydawać pieniędzy, tylko trzeba kombinować. No i ja sobie go tam troszkę rozciągam, żeby on fajny miał podłużny kształt.
I odkładam tutaj do koszyczka. Tak on wygląda. I zobaczymy, ja go zostawiam teraz na całą noc. Znowu pod ściereczką. I rano będę go piekła. Mam nadzieję, że będę miała chwilkę, żeby Wam nagrać, jak, jak to robię. Coś się wymyśli. Zostawię tutaj statyw, może będę pamiętać, a nie na szybko, żeby tylko upiec. Więc tak, chlebek zostaje sobie i będzie czekać. Więc widzicie na żywo, ile czasu mi to zajmuje. Nic tutaj nie przyspieszam, nic nie spowalniam, trochę więcej gadam, więc to więcej trwa, ale tak poza tym zobaczycie w tym filmiku, ile trwa dokładnie e, robienie chleba. Jedyne co, to, to się to rozciąga w czasie. E, ale da się to e, moim zdaniem poukładać ze swoim jakimś grafikiem z pracy. E, można właśnie jakoś tam przedłużać czas pieczenia, jeżeli nie macie czasu upiec tego chleba od razu, to można go wsadzić do lodówki, już też to przetestowałam ostatnio, więc y, można kombinować i da się samemu piec chleb, nawet jak się ma mało czasu. Hej, mamy kolejny dzień. Ja mam małych pomocników ze sobą. I co? Dzisiaj po około dwunastu godzinach będę piekła e, mój chlebek. Zobaczcie, jak urósł. Tak wygląda. Z wierzchu troszkę się sycha, secha, ale to będzie wasz spód chlebka, więc nie ma problemu. Ja już włączyłam piekarnik, bo od tego zaczynamy. Włączyłam piekarnik na dwieście dwadzieścia stopni, grzanie góra-dół i czekam, aż on mi się tam nagrzeje. To u mnie trwa ponad dziesięć minut. I wrzucam do piekarnika albo blaszkę, żeby się nagrzała, albo w tym przypadku pokażę Wam też inny sposób. Wrzucam takie naczynie mm, gliniane chyba, jak do, dobrze y, mówię nazwę materiału, y, w którym można właśnie sobie fajnie zapiec ten chleb. To naczynie ma też pokrywę, y, jest super. I wtedy po prostu na spód tego naczynia wyłożę płatki owsiane. Płatki owsiane są dosyć wilgotne, mają w sobie wilgoć i wtedy nie muszę już używać po prostu żadnego naczynia z wodą. Ale jeżeli używacie zwykłą blaszkę i będziecie ją po prostu przykrywać folią aluminiową, to wtedy na spód piekarnika będzie trzeba włożyć takie naczynie na wodę. Może być też druga blaszka, po prostu coś na spód piekarnika, co będzie miało e, tak z szklankę wody w sobie, żeby ten chleb miał tam wilgoć w piekarniku.
Nie.
Ale ja Wam dzisiaj pokażę metodę, gdzie nie musicie mieć tego drugiego naczynia, tylko właśnie takie naczynie zamykane z pokrywą. Ale ono się w tej chwili grzeje w piekarniku, zaraz je wyjmiemy i przełożymy do niego chlebek. Ok.
Mama pika.
Więc tutaj mam gorące naczynie, więc szybko wyjęłam je z piekarnika. Sypię płatki owsiane na spód.
Tak około, nie wiem, centymetra, może nawet mniej. Nie no, centymetr chyba jest, po prostu żeby było całe to przykryte. Teraz kładę kawałek papieru do pieczenia i przekładam chleb. Wczoraj nie planowałam, że będę robić w tym naczyniu, bo mm, myślałam, że będę robić dwa chleby, ale w koniec końców stwierdziłam, nie, zrobię jeden, nie chce mi się dwóch. I teraz dogrywam, bo w domu było strasznie głośno. Tu mam taką żyletkę i tnę ją sobie chlebek z boku, żeby powietrze mogło tędy bokiem ulatywać. Jak nie przetniecie, to Wam po prostu gdzieś tam pęknie ten chleb. Um, to też nie przeszkadza, ale ja tak kroję z boku. Można też sobie robić jakieś wzorki, e, co kto lubi. Ja różnie, czasem się bawię, czasem nie. Ja tutaj sobie zrobię jeszcze kilka kreseczek jakichś ozdobnych. Um, jeszcze się nie wgłębiałam, wiecie, w to dekorację chleba. Na razie skupiam się na tym, żeby jak najlepiej smakował i jak najfajniej rósł. Potem się będę bawić. <laughs> I co? I przykrywamy. Ciach. I do piekarnika na trzydzieści pięć minut. I tu już Wam pokazuję chlebek po trzydziestu pięciu minutach. I możecie sobie wcześniej dochlapać więcej wody do tych płatków owsianych, albo po tych trzydziestu pięciu minutach bierzecie trochę wody i chlapiecie na niego, na ten chleb, bo inaczej Wam się za bardzo spiecze, tak jak mi. Ja zapomniałam o tej wodzie, dawno robiłam w tym naczyniu. Ale warto sobie tam ochlapać trochę ten chleb wodą i zostawić go bez przykrycia na kolejne siedemnaście minut w piekarniku, ale zmniejszamy temperaturę do stu osiemdziesięciu stopni, już nie dwieście dwadzieścia, ale sto osiemdziesiąt stopni. Jak widzicie, pękł mi i tak gdzieś indziej chleb, gdzie nie robiłam przecięcia. Więc trzeba było pewnie trochę głębiej jeszcze tą żyletką dociąć. I tak oto wygląda upieczony chlebek. No i ja Wam powiem, że wolałam, żeby był mniej spieczony. Więc domyślam się, że za pierwszym razem nam się już za bardzo spiekł z wierzchu i że trzeba było troszeczkę wody dolać do tych płatków owsianych jednak. Um, albo właśnie pokropić po tych trzydziestu pięciu minutach. Ja zazwyczaj właśnie kropię sobie chlebek po tych trzydziestu pięciu minutach. A tu po prostu zapomniałam. Właśnie zależy, jakie płatki kupię, to różnie to wychodzi. Niektóre są bardziej właśnie takie wilgotne, a inne mniej. I czasem trzeba dolać właśnie wody do płatków troszeczkę, żeby były bardziej wilgotne. I co Wam powiem? Dół jest troszkę jeszcze taki y, miększy, tak? Więc zawsze jak skończę piec chlebek, to go ściągam z blachy i kładę na taką krateczkę ruszt. Teraz przyniosę.
Już woda?
Jakiego?
Już woda?
Tak.
No. I tak sobie mój chlebek stygnie. No my wolimy mniej spieczony, ale dawno używałam tego naczynia, więc, yy, więc może nie pamiętałam tak, że trzeba troszeczkę wody dodać. Właśnie zależy od tych płatków. E, ale <laughs> czego nie zjemy? Wyrzucić go? No oczywiście, że nie zjemy, wszystko zjemy. Uwielbiamy nasz chlebek. Więc tak on wygląda. Tak on wygląda. I jak troszkę wystygnie, to jeszcze go przekroimy. I Wam pokażę, jak wygląda w środku. To co, kroimy chlebek? Fajnie chrupiący jest. Co, przedzielimy go po prostu na pół, czy kroimy? Możemy przekroić na pół. Proszę bardzo, tak wygląda w środku. Trzeba było lepsze może światło włączyć. Środek dnia, ciemno. Proszę bardzo, tak chlebek wygląda w środku. Całkiem fajnie, co? Jeszcze jest trochę ciepły, ale pięknie pachnie. Będziemy sobie jeść go zaraz na lunchik. Tak. Mama teraz wypije kawę, tak? Bo w końcu skończyłam robić filmik, więc w nagrodę sobie zrobiliśmy kawkę, tak?
Tak.
Okej. Czy Gucio powie papa? Gucio, powiesz papa?
Tak.
Pomachaj tutaj rączką i powiedz papa.
Papa.